Pewnie zastanawiacie się, co teraz będzie ze Spider-Manem i Tomem Hollandem.
Oh my God!
Can you do the intro for us?
Right now.
Oh, really? Please?
Witamy w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze 10 powodów, dlaczego Spider-Man bez Marvel Cinematic Universe będzie kiepski. Zastanowimy się, dlaczego niemożność zawarcia umowy między Sony a Marvelem, Disneyem zaszkodzi serii Spider-Mana.
Give me rent.
You'll get your rent when you fix this damn door!
Chociaż aktor Tom Holland jest ponoć nadal zakontraktowany na dwa kolejne filmy o pająku, te przyszłe filmy byłyby wyłącznie pod kontrolą Sony, nie powiązane z Marvel Cinematic Universe. Numer 10. Tom Holland nie może wiecznie grać nastolatka. Optymistycznie rzecz biorąc, dla Marvela i Sony nadal nie jest za późno na kompromis. Obie strony mogą po prostu czekać, aż ta druga w końcu się złamie. Jeśli jednak pozostaną zbyt długo w impasie, Tom Holland może być w końcu za stary.
Join me and together we'll build my new Lego Death Star.
What?
So lame.
No way, that's awesome.
Historia rozwoju Petera Parkera dotyczy czasu, kiedy chłopak stawał się mężczyzną. Chcielibyśmy, aby postać była uzupełniona o chociaż jeszcze jeden film koncentrujący się na szkolnych czasach. W tym tempie Holland może być w połowie lat 20., zanim rozpocznie się produkcja trzeciego filmu.
Oh my God, she's crushing on Spider-Man.
No way. Kind of.
Ugh, gross. He's probably like 30.
Mimo że Holland zachował młodzieńczy wygląd od czasu, gdy dostał rolę w wieku 19 lat, w końcu będzie wyglądał zbyt staro, by grać dzieciaka z Queens.
Everyone else said I was crazy to recruit a 14-year-old kid.
I'm 15.
No, this is where you zip it!
Numer 9. To zniszczy plany Marvela. Chociaż trzeci film Spidermana nie znalazł się na planszy fazy czwartej, Marvel najwyraźniej miał wielkie plany dotyczące pająka.
The world needs the next Iron Man.
You going to step up or not?
W 2016 roku Hollywood Reporter potwierdził, że Holland ma kontrakt na granie Spidermana w trzech solowych filmach i na trzy dodatkowe występy w filmowym uniwersum. Przed wyjściem Daleko od domu pojawiły się informacje, że Marvel aspiruje do nakręcenia co najmniej 9 filmów Spidermana. Mając tylko dwa niezależne filmy, Marvel chyba nie ma innego wyboru, jak porzucić plany o pozostałych 7 filmach.
That's awesome.
Ponieważ crossovery to podstawa tego filmowego uniwersum, Marvel musi obmyśleć plan gry, jeśli chcą dołączyć Spidermana do następnych Avengersów. Numer 8. Zmiana tonu jest nieunikniona.
I just did 80% of your job. Huh? That's how you repay me?
Można powiedzieć, że Homecoming i Daleko od domu zostały wyprodukowane pod nadzorem prezesa Marvel Studios, Kevina Feige'a. Oba filmy zostały zintegrowane z MCU, obejmując markę, humor i serce, czyli rzeczy, których oczekujemy od tego uniwersum.
Okay, Spider-Man! Go flip!
Yeah! Not bad!
Reżyser Jon Watts może wrócić do trzeciego filmu Spidermana, ale ostatnie zmiany skłaniają go do zmiany tonu. Przy nadzorowaniu produkcji przez Sony możliwe jest, że będą chcieli poprowadzić pająka w zupełnie nowym kierunku.
Enhanced combat mode? Yeah.
Activating instant kill.
No, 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 no. I don't want to kill anybody.
Nawet jeśli Sony spróbuje odtworzyć atmosferę uniwersum Marvela, to obawiamy się, czy nie będzie to na końcu wyglądać na lekką parodię. Tak czy inaczej, nie będzie to Spider-Man, do którego przywykliśmy przez ostatnie lata.
You gonna be the next Iron Man now?
Well, no, I don't have time. I'm too busy doing your jobs.
What?
I'm kidding, I'm kidding. Look, keep up the good work.
Numer 7. Uniwersum Spidermana właśnie się zmniejszyło.
All right, I run out of patience. Underoos!
Pamiętacie naszą euforię, kiedy Parker zabrał tarczę Kapitana Ameryki w Wojnie Bohaterów? Pamiętacie, jak rozpaczaliśmy, gdy na oczach naszych i Tony'ego Starka rozpadał się na drobiny w Wojnie Bez Granic? A jak się cieszyliśmy, gdy zobaczyliśmy go z powrotem w końcu gry, kiedy dołączył do reszty bohaterów w ostatecznej bitwie? Dni pająka w filmowym uniwersum Marvela się skończyły.
Hey, where you going? Get back here.
Wszystkie relacje, jakie nawiązywał, czy to z Avengers, Strażnikami Galaktyki, czy Doktorem Strange'em, nie będą dłużej zgłębiane.
Who are you?
We're the Avengers, man.
Możliwe, że nawet nie zobaczymy więcej tej ciekawej chemii między Peterem a Happym, która była punktem kulminacyjnym dla Daleko od domu. Co zrobi Sony? Czy po prostu usunie te wszystkie postacie?
What about Thor?
Off-world.
Captain Marvel. Unavailable.
Numer 6. Bez Marvela zainteresowanie może spaść. Kiedy pojawiły się wieści, że Spider-Man przechodzi kolejny reboot, wiele osób sceptycznie wywracało oczami. Filmy solowe i występy gościnne dowiodły jednak, że tym razem nasz pająk z sąsiedztwa był w dobrych rękach.
Hey, could you hold this for a second? Thanks.
Po zwrocie akcji z końcówki Daleko od domu wszyscy zastanawialiśmy się, co Marvel przygotuje pajączkowi w dalszym etapie. Wyobraźcie sobie, jak fani musieli się wkurzyć, gdy ogłoszono, że Sony i Marvel rozstali się przez kwestie finansowe.
911, what's your emergency?
Spider-Man is fighting the Avengers in a bank on 21st Street.
Teraz, gdy Marvel odsunięto, nie zdziwilibyśmy się, gdyby niektórzy fani odeszli od serii lub nawet zbojkotowali Sony. Jeśli wystarczająco dużo ludzi się wścieknie, Sony może zapomnieć o zarobieniu miliarda dolarów na kolejnej kontynuacji Spidermana.
I'm really sorry. What?
Numer 5. To zachęci Disneya do kupna Sony. Ludzie są podzieleni w związku z przejęciem przez Disneya 21st Century Fox. Fani Marvela są podekscytowani przyszłą obecnością X-Men i Fantastycznej Czwórki.
Gotta say, it's fantastic.
Panuje jednak obawa, że ogrom Disneya może działać na jego niekorzyść i szczerze mówiąc nie bylibyśmy zaskoczeni, gdyby Disney postanowił kupić Sony tylko po to, by przejąć Spidermana.
I'm starting to think Not the Avengers!
Oczywiście tylko gdybamy. Nie było doniesień, jakoby Disney złożył dla Sony ofertę. Jednak biorąc pod uwagę fakt, że Disney kupił Foxa za 71,3 miliarda dolarów, zakładamy, że stać go na Sony, które po pierwszym kwartale 2019 odnotowało przychody w wysokości 78,14 miliarda dolarów za poprzedni rok. Niektórzy uważają, że Disney ma już zbyt dużą kontrolę nad branżą. Co by było, jakby przejął też Sony?
And don't you ever interfere with my business again. Because if you do, I'll kill you and everybody you love.
Numer 4. Sukcesy Sony są na chybił trafił.
What would I do if I were me?
Prawdę mówiąc, Sony mogłoby zrobić dobrego Spidermana bez Marvela. Gatunek superbohaterski nie byłby taki sam, gdyby nie dwa pierwsze Spidermany Sama Raimiego.
Impressive!
Spider-Man Uniwersum zdobył Oscara za najlepszy film animowany, a niektórzy mówią, że to najlepszy film o Spider-Manie.
And it's a no on the cape.
I think it's cool.
Take that off. It's disrespectful. Spider-Man doesn't wear a cape.
Niemniej jednak Sony dało ciała ze Spider-Manem 3. Przesadzili ze złoczyńcami i samym Peterem Parkerem po przemianie. Po zapewne wielu dyskusjach Spidey wrócił pod szyldem Amazing Spider-Man, jednak Sony powtórzyło kilka błędów z przeszłości przy sequelu. Filmy Spidermana zwykle wychodzą najlepiej, kiedy Sony robi krok w tył i pozwala filmowcom robić swoje.
It's yours. Whatever you choose to do with it, you'll be great.
Jesteśmy tylko ciekawi, czy Sony nauczyło się wyciągać wnioski.
All right, people, let's do this one last time.
Numer 3. Nie potrzebujemy słabego crossovera z Venomem.
Eddie, the suit. You gotta take it off.
Oh, you'd like that, wouldn't you?
Mimo negatywnych recenzji Venom zarobił na całym świecie ponad 800 milionów dolarów, a widzowie generalnie uważają, że krytycy przesadzili.
What the hell are you?
I am Venom, and you are mine.
Zakładamy, że sukces Venoma dał Sony pewność i odwagę zerwania więzi z Marvel Studios i wprowadzenia Spidermana do ich kinowego uniwersum. Producentka Amy Pascal wyraziła już chęć crossovera Pająka i Venoma, jednak Kevin Feige okazał się mniej entuzjastyczny.
Hey, can you turn your music down, please? Because I'm having a really hard time.
Whatever. Yeah, sure, man.
Nie mielibyśmy nic przeciw, gdyby Tom Holland dzielił ekran z Venomem, Morbiusem, Carnage'em i setkami innych postaci Marvela w rękach Sony. Jeśli jednak oznacza to, że Spider-Man musi zostawić MCU, to chyba nie warto.
I'm sorry, Tony.
Biorąc pod uwagę, że uniwersum Marvela od Sony wyprodukowało tylko jeden film, bardziej interesuje nas Spidey w drużynie z choćby Kapitan Marvel.
Hi, I'm Peter Parker.
Hey, Peter Parker. You got something for me?
Numer 2. Spidey należy do MCU.
You're the Spiderling. Crime-fighting spider. You're Spider-Boy?
Spider-Man.
Nieżyjący już Stan Lee powiedział kiedyś, że Spider-Man stał się naszą myszką Mickey.
Yeah, we were friends, you know.
Dla wielu z nas Spider-Man był wprowadzeniem do marki Marvela.
The Amazing Spider-Man!
My name's the Human Spider.
I don't care, get out there.
No, he got my name wrong.
Po starcie Marvel Cinematic Universe idea uniwersum Marvela bez Petera Parkera była wręcz nie do pomyślenia. Kiedy w końcu zadebiutował w MCU w fazie trzeciej, wyglądało na to, że pająk na dobre wrócił do domu. Teraz, gdy Spider-Man został już wprowadzony do filmowego uniwersum Marvela, tamten wszechświat bez niego nigdy nie będzie taki sam.
I'm just a friendly neighborhood Spider-Man.
Bitch, please, you've been to space.
Pozwalając na eksmisję pająka, Sony i Marvel krzywdzą nie tylko Spidermana. Zagrażają losowi całego Marvel Cinematic Universe, które potrzebuje postaci Spidermana, by móc dalej się rozwijać.
I'm good. I'm good.
To jeszcze nie koniec, ale już prawie. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. I wracamy do listy. Numer 1. Tony kto? Chyba nie ma sensu kontynuować tego wcielenia Spidermana, skoro przyszłe filmy nie uznają Tony'ego Starka.
That's not a hug. I'm just grabbing the door for you. We're not there yet.
Tony w zasadzie zastąpił wujka Bena, pełniąc rolę mentora i ojca Petera. W Daleko od domu Happy mówi nawet Peterowi, że Tony prawdopodobnie nie poświęciłby się, gdyby nie wierzył, że Spider-Man się tam zjawi, by uratować świat.
I don't think Tony would have done what he did if he didn't know that you were going to be here after he was gone.
Spider-Man nie będzie mógł ratować MCU, jeśli go w nim nie będzie. Może na tym ucierpieć wiele relacji superbohatera.
I'm Peter, by the way.
Doctor Strange.
Oh, you're using your made-up names. I'm Spider-Man, then.
Ignorowanie Tony'ego to ignorowanie wszystkiego, do czego zmierza historia Spidermana. Poza tym brak Starka oznacza, że Peter może pożegnać się z Edith i zbroją Iron Spidera.
Oh my God.
Nadal wierzymy, że wszystko dobrze się skończy i pająk ponownie wróci do domu.
I don't want to go. I don't want to go, sir. Please. Please, I don't want to go. I don't want to go.
Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.